Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Linaczeq i dzisiaj gramy w mapkę parkour. No i tyle, po prostu gramy w mapkę parkour. Witam na mini parkour Paradise, ok. Dobra, zasady. Graj na Game Mode 2, staraj się nie cheatować, graj na Peaceful, Peaceful, co? Spawn point stawiaj gdzie chcesz. Wygrana wymagana wersja 1.13, jeśli nie masz, to nie pograsz, bo są bloki nowe używane. Używane, ok. Nie skracaj drogi, jeśli by można jakoś było. Render distance polecany minimum 3, max 14. Jaki ja mam render distance? Dobra, to zdajmy sobie. No 9 może być. Baw się dobrze. Ok. Autor Marciando.pl, lat 10. A, no na przykład po tym Peacefulu widać, albo po tym używane, ale ok. Znam dużo command bloków dzięki ziom. Więcej o mnie. Cześć, mam na imię Marcjan. Marcin. Może. Mam 10 lat i za błędy ortograficzne przepraszam. Nie jest to moja pierwsza zrobiona mapa, ale pierwsza na minecraftmapy.pl. Mam nadzieję, że mapka Ci się spodoba. Mapa jest trudna. Powodzenia. Okej. Trudna, może trudna. Ja nie lubię trudnych, bo nie lubię parkurów, ale się podejmę. Witaj na mapie Mini Parkour Paradise. Mapa tworzona około 4 godzin w 4 dni. Jest to mapa parkour, no jak to nazwa wskazuje, hehe, w niej trzeba tylko skakać i mieć skilla, więc powodzenia. Jakby co, nie potrafię 180, więc nie ten. <laughs> Naprawdę, nie potrafię 100, znaczy tam czasami mi się udaje, ale rzadko mi się udaje 180, więc może będziemy trochę skipować. Kliknij, wszystko się ustawi automatycznie. Achievement. Mój jeden przedmiot, pierwszy rozdział, ok, za mną. Lubię easter eggi, zwierzęta. Ok, fajnie. Niech się wczytuję, wczytuję, wczytuję. Wczytywanie zakończone. <laughs> Super. Dobra, graj. Rozdział pierwszy. No, trzeba było... Nie wiem, co to za find the button, ale chyba skipnięcie po prostu. Aha, i tyle, tak? I to jest drugi. Czekajcie, bo nie zrozumiałam chyba. <laughs> Chcę tam doskoczyć, bo chcę zobaczyć, o co chodzi z tym. No, chyba nic, rozumiem. Tu można sobie przeskoczyć. Też. I tu już nie, więc tu już musimy tu. No nie. A tam było, że mam nie skracać, jeśli jest to możliwe, ale w sumie jeśli można, to... No nie wierzę. Nie jest to jakiś bardzo duży ułatwienie, więc okej. Nie jest aż tak dużo tych poziomów, więc jest okej. Okej, no na razie nie jest zbytnio trudne. Easter egg plus easter egg, tak? Czyli tu jest easter egg, czy gdzie? Cześć, sprawdźmy najpierw tam, czekajcie. Bo no, najlepsza w parkoura nie jestem, aczkolwiek trochę umiem. Nigdy jakoś nie uczyłam się w parkoury, tak naprawdę. No i chyba widać. <laughs> Nie, no to jest zwykłe skakanie w Minecraft. No to chyba trzeba na dwa kroki. No, jest, nie wiem, jeśli ja to będę robić 4 tylko, to chyba są 4 bloki. Przez pół godziny to nie denerwujcie się po prostu, ja już taka jestem. No i się zahamowałam. Dobra, pójdźmy jakoś tu do góry może. Nie widzę. Co tam jest przy spawn point tam jest. Dobra, i tu jest easter egg, tak? Chyba tak. Ale jeszcze ja chcę tam, bo może to tamto jest easter eggiem. I pewności nie mam. Dobra, no w sumie to nie było trudne. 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 Tak, to jest chyba easter eggiem. Odblokowałeś osiągnięcie. Achievement get. Mój pierwszy przedmiot. Żółw egg XD. Aha. Okej. <laughs> Okej. Super. Podoba mi się. Nie, no czyli tamto było jednak tym easter eggiem. Rozumiem. Easter egg plus znak zapytania. Dobra, zejdźmy sobie. Rozdział drugi. Achievement get. Pierwszy rozdział za mną. Za ukończenie rozdziału. O. Dobra, weźmy sobie tu.
Kończenie rozdziału, spawn point, okej. Fajnie, że spawn point jest, mam nadzieję. <laughs> Żółwek. Lubię easter eggi. Okej. Nie no, fajnie, jeśli chłop ma 10 lat i potrafi już coś, umie z tymi komendami. Ja umiem takie podstawowe komendy. Nic jakiegoś wyszukanego. No nie, no nie wierzę. Ale jeśli chłopak, bo to chłop raczej jeszcze nie jest. Ale może już tak, no to w sumie. W sumie już mógłby być. Jeśli wtedy miał 10 lat, a teraz jest 1.17, a to jest na 1.13 i Jezus Maria, nie mogę po prostu. No nie wiem, no jak mogę nie no.
2 hours later.
No, mówię, że się da, no. Dobra, co my tu mamy? A, tu nie mogę skoczyć, tu też nie mogę. Teraz parkour na kowadłach, rozumiem. To w miarę łatwy był. Tu są jakieś świnki. To nic nie ma z tego, co widzę. Konik jest. Tutaj są dirty. Czyli taki jakby taki roślin... Nie, no nie wierzę. Roślinny teraz część parkurów. Nie no, na razie parkury są bardzo łatwe. Oczywiście mówię bardzo łatwe i spadam, ale naprawdę są łatwe. Są naprawdę łatwe i no na razie mi się podoba, bo można tak sobie poskakać, jest miło. Nikt się nie denerwuje, że nie jest jakby... No jest miło, lubię takie łatwe parkury, bo po prostu... Lubię takie łatwe parkury, bo po prostu nie trzeba się denerwować. Nie denerwuję się, że o Jezus Maria, 5 godzin muszę robić jeden level.
Dobra, skoczmy sobie tak, skoczmy tak, ale jestem ciekawa, co jest tu. Będzie jakiś easter egg chyba, tak mi się wydaje. Tak. Żółw egg XD. XD na końcu. Żółw egg XD. Bardzo, bardzo fajna nazwa. <laughs> No nie wierzę. Spawn point to w sumie bez sensu dawać. Znaczy, jeśli chcesz cały czas ginąć. A to jest, żeby nie było widać, tak? To rozumiem, ale... Rozdział trzeci. Rozdział drugi za mną. Okej. Tam jest easter egg, ja to wiem, ale chyba nie będziemy chcieli. Zapomniałam co. <laughs> Ciekawe, czy jest keep inventory. Jest keep inventory i jest spawn point tutaj. Nie no. Dobra. Czyli tam trzeba sobie dać spawn pointa jednak. Bo nie jest ustawiony. Myślałam, że będzie ustawiony. Ale dobrze, że przynajmniej tu jest ustawiony, a nie, że nie jest w ogóle ustawiony. Bo tak to byśmy trochę cheatowali po prostu. A tutaj, no tylko w sumie, no to też możemy cheatować, ale na razie nie ma co. No ja nawet nie skoczyłam. Jak 3 razy mi się jeszcze nie uda przejść tego poziomu, to o, jeszcze 2 razy, to wtedy cheatujemy, pójdziemy tam i po prostu spawn pointa sobie ustawimy. Dobra, no i ostatni raz. Jak teraz mi się nie uda, no to zrobimy sobie game mode. Dobra, nie udało mi się. Point damy. Ok. I teraz gramy mode survival. Teraz trzeba skoczyć tu. I tu jest już problem. To jest już trudny skok, bo to jest za 4 kratki. Klatki i kratki i w ogóle. Okej, jeszcze raz. Może trzeba od razu pewnie, tak. A, jest zablokowane. Rozumiem, żeby nikt nie cheatował. A czemu to nie mogę?
Nie mów, że muszę tam podskoczyć, tak? Tu. Nie, tu mogę skoczyć. No tak, dobra. Tylko nie mogę sobie zcheatować, że tu wskoczyć, rozumiem. Nether. Nie trafiłam w wodę. Woda w netherze. <laughs> No nie, miałam, ale shiftu nie nacisnęłam. Okej, tu jest, widzę. Możemy sobie przejść. I nie udało mi się. Czekaj, czekaj, czekaj. No, jak mówię, nie są to trudne parkury. Tak jak myślałam po opisie, że będą trudne. O, tu nie można. Tak, na razie nie są trudne, chociaż... Czekajcie, bo myślałam, że tu coś jest, nie? Chociaż mówię, że nie są trudne, a spadam. Ale naprawdę nie są trudne, jakbym... No, nawet nie skoczyłam. Jakbym miała, nie wiem, tryhardować, Jezus Maria, tutaj nie mogę żadny razu spaść, to nie byłoby to jakoś strasznie trudne. Ale ja sobie tak na spokojnie gram, bo czemu by nie, taki luźny odcineczek. Jest sobota dzisiaj. Nie, dzisiaj jest... Nie, nie wiem, czemu powiedziałam sobota, bo dzisiaj jest... Dzisiaj jest... Czekaj, co jest dzisiaj? Dzisiaj jest czwartek, tak. Dzisiaj jest czwartek. No nie wierzę, po prostu, ale taki luźny odcineczek, taki, wiecie, ja sobie skaczę, ja się nie denerwuję, albo się zaraz zacznę denerwować. Ja lubię skakać sobie w Minecraft. Mapek parkour jakoś nigdy nie przechodziłam takich, żeby tryhardować. Dobra, teraz muszę tam wskoczyć w końcu. No nie? Bo ileż można. Aha, i teraz tam mam skoczyć.
Nie mam cierpliwości na razie. Congrats. Congrats. No, chwila była. Przejdź tu dopiero, gdy klikniesz guzik za tobą tam. Kliknij guzik. Dziękuję za skakanie na mojej mapie. Mapa wykonana przez. Dzięki za przejście. Oceń mapkę. Ok. Około 15 sekund na obejrzenie mapy. Parkour. Congrats. Paradise. Congrats. Zostaw diaksa, jeśli Ci się podobało na minecraftmapy.pl. Pokaż mapę. Mam kanał na ty. Oceń mapę. Oceniłem mu mapkę, bo czemu by nie? Oceniaj szczerze. Szczerze oceniam na mapkę 7, ponieważ dobra mapka, ponieważ były błędy ortograficzne, wiem, że przepraszam za nie, ale jednak zawsze to trochę boli w oczy. Nawet 8 dam, może 8. 8 dam, bo za błędy ortograficzne nie będę aż tak. Czas na bum bum, no tak. No tu mi pewnie dał game mode'a. A tutaj miałam pokaż mapę. O. O. Okej. Mogę ten teraz zejść jakoś? Ten, tego? O, dobra. <laughs> Teraz mogę wysadzić mapkę jak najbardziej. Nie wiem, czy mi się chce akurat wysadzać. Wiem, że dużo osób zawsze chciało, lubi wysadzać mapki. Ja taką osobą nie jestem, ale możemy wysadzić tu trochę.
No, tam troszeczkę wysadzam. Ja nie lubię tak wysadzać mapek. Znaczy nie, że nie lubię, tylko po prostu nigdy nie wysadzam mapek jakoś tak. Chociaż to fajne, fascynujące i teraz to jest dobry parkour. Patrzcie, tutaj tu zrobić tak, tutaj parkour, o, tu parkour, o, tak, to jest piękny parkour, tak, właśnie tak, tak jakoś pod sobą. Świnki tutaj, czy coś. I teraz nauczyć się tym. Biedne świnki. Biedne, biedne świnki. No i dobra. Tyle wystarczy, mam nadzieję, dla Was. Dzięki, że byliście w hełmie żółwika, Was żegnam. No i pa, pa.